Polonistyka jest zawsze związana z jakimś przekroczeniem. W samym akcie literackim, wydaje mi się, jest to przekroczenie i ono może być definiowane w rozmaity sposób, to znaczy sam akt literacki może być przekroczeniem pewnych norm, zastanych norm literackich, ale może być także przekroczeniem pewnych norm etycznych, może być też w kontekście takim międzynarodowym literatury, literatury rozumianej po goeteańsku globalnie, pewnym przekroczeniem granic. I w tym sensie polonistyka, która dla mnie jest konceptem bardziej emigracyjnym niż krajowym, jeżeli się spojrzy na pewną historię polonistyki, to wydaje się, że w kraju, mimo zaborów, w większym stopniu była reprezentowana historia czy teoria literatury jako takiej, natomiast ta świadomość polskości była w dużej mierze pewną cechą przypisaną teorią literatury polskiej, które rozwijały się za granicą. W tym sensie polonistyka jest podróżą, ponieważ to jest coś, co ja nazwałbym konstruktem i co jest konstruktem rozpiętym ponad granicami pewnego sensu literackiego, pewnego sensu geopolitycznego, czyli pewnymi granicami państw i co spina rozmaite skrajności, które możemy zaobserwować na mapach, czy to na mapach duchowych, czy to na mapach geograficznych.
Podróżą poprzez historię własnego języka, własnej tożsamości, ale zawsze podróżą ku czemuś i w bardzo licznym towarzystwie, ponieważ kultura polska to była kultura wieloreligijna, wielonarodowa przez wieki. Tak byliśmy postrzegani i to jest nasze bardzo wartościowe dziedzictwo, które należałoby tylko i wyłącznie wykorzystywać i podtrzymywać w naszym wielokulturowym, zglobalizowanym świecie. Można powiedzieć, że niektóre możliwości zrozumienia go może lepiej dawała nam nasza historia, nasza współobecność z ludźmi pochodzenia żydowskiego, ukraińskiego, rosyjskiego, niemieckiego i wielu, wielu innych narodowości, kultur, mniejszości, z którymi powinniśmy tylko i wyłącznie kontynuować tolerancyjne, otwarte współbycie i współtworzenie kultury, także w języku polskim.
Geopolonistyka jest przedsięwzięciem zainicjowanym przez panią profesor Magdalenę Popiel z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wydaje mi się to ważne przedsięwzięcie, ponieważ ma nam uświadomić z jednej strony rolę kształcenia polonistycznego i badań polonistycznych prowadzonych na świecie, z drugiej strony atrakcyjność tych dokonań literackich na tle literatur innych krajów, wreszcie ma być taką swoistą promocją filologii polskiej. Na dobrą sprawę ma się to przedstawiać następująco. Ma być to duża mapa świata, na której będą widoczne wszystkie punkty, w których prowadzone są badania polonistyczne bądź kształcenie polonistyczne i przy najechaniu kursorem w takie miejsce, w taki punkt mapy będzie można zobaczyć, jak wyglądają aktualne propozycje kształcenia, jakie są kierunki badań, kto pracuje i jakie ma osiągnięcia. Na dobrą sprawę to pokaże stopień, skalę zainteresowania polską kulturą literacką. I to już jest wartością samo w sobie.